Trenerze, długo goniliście rywala, ale udało się dogonić. Chyba kamień z serca te 3 punkty dla was.
No tak, musieliśmy wygrać, a rywal postanowił takie trudne warunki w obronie. Kontrataki groźnie mieli, mogli nam strzelić jeszcze więcej. Ja myślę, że my też musimy więcej trzymać się swojego planu i mniej pozwalać rywalom przy takich meczach mieć takie groźne kontrataki.
Dwa samobójcze trafienia z rzędu. Rzadko się to zdarza. Nie podłamało to trochę chłopaków. W szatni chyba tam padły mocne słowa, bo zaraz po powrocie dwie szybkie bramki strzelone przez was.
W szatni było spokojnie, pogadaliśmy na spokojnie, ja powiedział, że nic nie zmieniamy, gramy jak grali, wszystko, jakieś tam szczególne epizody musimy poprawić, ale była rozmowa na spokojnie, że musimy przedłużać, cisnąć na rywala, więcej uderzać, więcej uwagi do stałych fragmentów, które niby rozgrywamy nieźle, ale ostatnie uderzenie u nas było nie każde dobre. I po prostu samobóje to takie więcej było widać po tych samobójach, że było zaangażowanie, dobiegnąć, dojechać we wślizgu i nie było takiego, że my na ławce bardzo przeżywali, że my nie jesteśmy zaangażowani w ten mecz i po prostu musimy docisnąć rywala i walczyć do końca.
Trenerze, ostatnie tygodnie no nie były najlepsze dla FC Toruń. Myślę, trenerze, że to zwycięstwo pomoże i w następnych spotkaniach będzie wam się lżej trochę grało?
Może być, chłopaków trochę odpuści to ciśnienie. Niby jakieś mecze wyglądali, niby potrafiliśmy coś grać i coś wychodziło u nas, ale przegrywaliśmy niestety. Bardzo taki bolesny mecz w Pniewach przegraliśmy, ale teraz, jak pan mówi, że może być nam będzie to taki pomoc, żeby odnaleźć taki prawdziwy mental do walki do końca w tym sezonie.
Gdzieś tam nam się ten mecz wymykał. Całe szczęście w drugiej połowie potrafiliśmy złapać zespół Jagiellonii i dołożyć jeszcze dwie bramki. I cieszymy się bardzo, cieszymy się z tych trzech punktów.
Tak, staraliśmy się prowadzić grę, takie były założenia. Wiedzieliśmy, że zespół z Białegostoku będzie starał się nas kontrować. Bardzo dobrze im to wychodziło. Niestety chłopaki przecinali dwa razy, starali się wybić piłkę, niestety wpadła do naszej bramki. Takie rzeczy się zdarzają. Ale bardzo się cieszymy, że potrafiliśmy obrócić ten mecz na naszą korzyść, bo naprawdę nie było łatwo. Bardzo dużo siły musieliśmy zostawić dzisiaj, wiele potu, krwi na parkiecie. Ostatnie tygodnie przegrywaliśmy i bardzo nas cieszy ten wygrany mecz, tym bardziej przed własną publicznością. No i liczymy, że będziemy się coraz lepiej prezentować, przede wszystkim styl gry, że będziemy poprawiać i myślę, że wtedy punkciki będą na naszym koncie się pojawiały częściej.
To na koniec jeszcze jubileuszowe bramki. Był gol numer 100, teraz o ile 700, tak?
Tak, dla FC Toruń.
Dla FC Toruń w Ekstraklasie.
No rzeczywiście mam szczęście do tych okrągłych liczb, ale no liczę, że jeszcze dwie bramki w tym sezonie dołożę. Wtedy to będzie setne trafienie w Futsal Ekstraklasie. Będzie to indywidualne osiągnięcie dla mnie na pewno bardzo przyjemne.
Nie, no jesteśmy smutni, nie wiem, rozżaleni do siebie, bo tylko możemy mieć pretensje do siebie. Mieliśmy plan na ten mecz, realizowaliśmy go do 30 minuty, praktycznie nawet ponad 30 minuty, żebyśmy wygrywaliśmy ten mecz. Widzieliśmy, co będzie grał FC Toruń, że będzie nas presowało. My szukaliśmy akcji poprzez zagranie długiej piłki na pivota. Nie ma co ukrywać, że Toruń w ataku pozycyjnym miał przewagę. No ale mieliśmy ten plan i realizowaliśmy go tam do ponad tej 30 minuty. No ale wynik jest jaki jest, no i niestety no, przegrywamy. To jest, muszę zwalić na brak koncentracji, na brak, nie wiem, w pierwszej połowie, żebyśmy zagrali w pierwszej połowie, to byśmy wygrali ten mecz pewnie 6, 6-2, 7, 7-2. No ale nie zagraliśmy z taką koncentracją, determinacją jak w pierwszej połowie. Mecz trwa dwie połówki i stąd jest taki wynik.
W tej pierwszej połowie to chyba też niezłą skutecznością żeście się wykazali, biorąc pod uwagę liczbę sytuacji do liczby strzelonych bramek.
Tak, zgadza się. No pierwsza połowa naprawdę była super w wykonaniu chłopaków i sobie mówimy w szatni, musimy zagrać drugą połówkę chociaż tak jak to pierwszą i to nam da zwycięstwo w tym meczu. No ale wychodzimy i pierwsza minuta, tracimy dwie bramki, jest remis 3-3 i nie wyciągamy wniosków z poprzednich meczów. No i tracimy głupie, głupie, głupie bramki, gdzieś tam mobilizujemy się w tej szatni i mówimy o tym, że musimy grać tak jak w tej pierwszej połowie, napędzać się, powinniśmy się cieszyć tą grą, wygrywamy 3-1, powinniśmy Jeszcze bardziej zdeterminowanie grać, jeszcze bardziej wynik korzystny poprawić, a my głupio tracimy, cofamy się, nie wiem jak to nazwać, nawet muszę to zobaczyć na analizie. I tracimy tak bramki i później rywal napędza się, no ale jeszcze strzeliliśmy to 5-4 i można było ten mecz jeszcze dowieść, no ale też taka sytuacja, gdzie trzeba wybić tą piłkę nawet byle gdzie, no a nie wybijamy i później są takie skutki, no to jest ta klasa tutaj, jakieś zaspanie, błąd mały nie wybacza i wtedy się traci bramkę.
Przez dłuższy czas to wy byliście na prowadzeniu, ostatecznie wyjeżdżacie z Torunia z zerowym dorobkiem punktowym. Jest chyba jakiś niedosyt.
No zdecydowanie i jak wygrywamy 3-1, jakiś tam nakreślamy sobie plan gry, który fajnie, fajnie prosperuje w trakcie pierwszej połowy. Dobrze, dobrze atakujemy cały czas, to dobrze bronimy, dobrze się przesuwamy, dobrze wychodzimy z pressingu przeciwnika. No i nie wiem, no tak jak kiedyś już w wywiadzie powiedziałem, jesteśmy mistrzami świata w przegrywaniu meczy. Nie wiem, czy to jest przez to, że tak długo przegrywaliśmy i jesteśmy na tym dole tabeli, tak ten dół nas trzyma, że my nawet kiedy mamy możliwości, aby wygrać mecz, to i tak nie potrafimy. No, gdzieś tam to ucieka, nie wiem, czy to głowy są za gorące, no nie wiem. Nie mam bladego pojęcia i ogromne rozczarowanie wobec nas samych. Bo mecz, który zdecydowanie można było wygrać. No, Toruń też był w słabej dyspozycji, może nie mówię o tym meczu, ale ogólnie tak też dużo meczy przegrywa. No, ale on potrafił wygrać mecz w takim decydującym momencie i brawo dla nich, a my już w tym meczu oficjalnie chyba możemy sobie powiedzieć, że dzień dobry w pierwszej lidze.
Właśnie chciałem zapytać, jakie plany na resztę sezonu, no bo tak naprawdę jeszcze gdzieś tam wiadomo, są matematyczne szanse na pewno, ale ta sytuacja właśnie jest coraz gorsza.
Znaczy matematycznych szans nawet ich nie ma, bo wiemy, że mierzymy się z dwoma zespołami z górnej półki, z którymi tak naprawdę bardzo ciężko jakieś tam punkty nasze realne, jakieś tam punkty, które były, jakieś realne punkty, które były, to właśnie dzisiaj nam uciekły. Plany na pierwszą ligę jakieś mamy, no nie chciałbym mówić teraz dokładnie, bo to wszystko na etapie budowania, planowania. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało organizacyjnie i kadrowo znacznie lepiej niż w tym sezonie. Na pewno takim składem i z takimi możliwościami finansowymi nie jesteśmy w stanie nawet, myślę, że rywalizować w pierwszej lidze o to, aby wracać tutaj do Ekstraklasy, a tylko po to, żeby sobie pograć w pierwszej lidze, ale myślę, że każdy z tych chłopaków, który jest tutaj u nas, to ma większe ambicje i zarząd też o tym wie i myślę, że będzie działał, aby coś tutaj więcej było w tej Jagiellonii Futsal niż tylko gra w pierwszej lidze, a właśnie walka o awans.